Zabytkowa kamienica na Sobięcinie nie będzie już straszyć pustkami. Miasto zamierza ją wyremontować i przenieść DPS prowadzony przez Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek z ulicy Zachodniej. Przed II wojną światową budynek ten znany był jako Willa Reymana. Jego ostatnią funkcją było w ubiegłej dekadzie przedszkole niepubliczne Sobięcinek. Odkąd placówka zakończyła działalność, budynek stał pusty. Miasto ma jednak pomysł na jego rewitalizację.
Pojawił się w ubiegłym roku projekt przeniesienia do tego budynku domu pomocy społecznej czy domu seniora, który jest obecnie zlokalizowany przy ulicy Zachodniej. Sytuacja w tym domu przy ulicy Zachodniej wygląda tak, że mimo naszych poważnych inwestycji w ciągu ostatnich lat, to znaczy okna, instalację wodociągową, kanalizacyjną, rynny, dachy, wydaliśmy na to sporo środków. Niestety budynek nie spełnia wymogów, które sanitarno-epidemiologicznych, a właściwie głównie budowlanych, jeśli chodzi o zabezpieczenie przeciwpożarowe, i oceniliśmy, że inwestycje, które trzeba by było tam ponieść, po prostu przekraczają granice rozsądku.
Adaptacja budynku przy ulicy Drugiej Armii również pociągnie za sobą niemałe koszty, ale zdaniem władz miasta jest to bardziej opłacalne niż stałe dokładanie do obecnej siedziby.
8 milionów złotych to jest ogromny koszt, jak na jeden budynek, i to jeszcze taki budynek, który Państwo na tych zdjęciach widzicie, który sprawia wrażenie, że jest budynkiem, umownie mówiąc, w nie najgorszym stanie. Być może wydać się, że cena za ten obiekt, za jego modernizację jest wyśrubowana, ale pamiętajmy, że to jest właśnie obiekt o charakterze zabytkowym.
Aby ten budynek był dostosowany dla pensjonariuszy, którzy są przewożeni na łóżkach specjalnych. Łóżka mają swoją odpowiednią wielkość i zarówno winda, jak i wszystkie korytarze, otwory drzwiowe musiały mieć odpowiednią szerokość, żeby można było tych pensjonariuszy, mieszkańców sprawnie, bezkolizyjnie przewozić. Tak jak prezydent powiedział, ekologiczne ogrzewanie, pompa ciepła wsparta w tych kulminacyjnych momentach najzimniejszych piecem gazowym. Z uwagi na charakter budynku wyciągnęliśmy na zewnątrz odpowiednie przyłącze, żeby można było agregat prądotwórczy podłączyć, jeżeli będą osoby, które będą wymagały specjalistycznych urządzeń elektrycznych. Pełna termomodernizacja, z uwagi na to, że budynek jest zabytkowy, termomodernizacja będzie od środka się odbywała. Wzmocnienie stropów, szczególnie w pomieszczeniach łaźni. Tam będą też pensjonariusze wwożeni na wózkach i na łóżkach i wkładani, myci w specjalistycznych wannach, co też wymagało większego zaangażowania prac. No i pełna współpraca z konserwatorem zabytków, jeżeli chodzi o detale zewnętrzne, ale również i wewnętrzne. Te drzwi, które Państwo przed chwilą widzieliście, będą poddane konserwacji.
Z uwagi na konieczność szybkiego przeniesienia dotychczasowego DPS-u wykonawca dostał stosunkowo krótki termin na realizację tak dużego przedsięwzięcia. Nowy obiekt ma być gotowy na przyjęcie pensjonariuszy już w grudniu tego roku. Również z uwagi na krótki czas realizacji projektu gmina zabezpieczyła w pełni własne środki budżetowe na ten cel w wysokości 8,7 miliona złotych z możliwością późniejszego starania się o dofinansowanie z różnych źródeł. Docelowo powstanie tu 40 miejsc dla osób starszych wymagających całodobowej opieki.